Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie lazurowe wybrzeże kropka p l. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji.
Podcast Życie we Francji. Prowadzący Tomasz Bobrowski.
Bonjour, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Tomasz Bobrowski, a to jest już dziewięćdziesiąty ósmy odcinek mojego podcastu Życie we Francji. Tym razem opowiem o tym, jak uniknąłem sprawy sądowej we Francji. To jest trochę kontynuacja wątku z dziewięćdziesiątego pierwszego odcinka. Wtedy opowiadałem o tym, jak Francuzi reagują na krytykę. Warto posłuchać. I tam był taki jeden przypadek, który troszkę omówiłem, że mogę trafić do sądu, że może będę miał swoją pierwszą sprawę sądową. Mowa oczywiście nie o mnie prywatnie, a o mojej firmie, o mojej działalności, a jak ktoś nie wie, jestem we Francji oficjalnie prezydentem jednoosobowej spółki akcyjnej. O tym też wcześniej nagrywałem odcinki, więc można sobie znaleźć. No i wracam do tej sprawy z dziewięćdziesiątego pierwszego odcinka, o, o tej krytyce i o tym, co tam troszkę zapowiedziałem, że może przypadkiem trafię do sądu. Sprawa dość emocjonalna dla mnie, bo też znowu związana właśnie z, z sytuacją, kiedy emigrant nie zna bardzo dobrze, płynnie języka kraju, w którym mieszka, bo ta sytuacja też się tutaj pojawi. No to już nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania tego odcinka.
Podcast Życie we Francji.
No więc do sądu oczywiście nie trafiłem, uniknąłem sprawy sądowej, taki jest przecież zresztą tytuł odcinka, więc to już wiemy, to już jest ustalone. Ale jak konkretnie? Może zanim o tym, to troszkę jeszcze tytułem wprowadzenia dla osób nieobeznanych w temacie. Moja firma korzystała swego czasu z, z różnych adresów takich, powiedzmy wirtualnych, czyli adresów, gdzie nie miałem swojej siedziby, nie można mnie tam było spotkać, ale był to oficjalny adres mojej firmy. Całkiem oczywiście legalna sytuacja. No i właścicielka takiego miejsca, które udostępnia takie adresy, swego czasu wypowiedziała mi umowę. To długa historia. Skracając ją, wypowiedziała umowę, po czym wystawiała faktury, twierdząc, że ja nie wypowiedziałem jej umowy. A nie chciałem niby korzystać z jej usług. Kompletnie absurdalna sprawa. Pani w ogóle nie miała pojęcia na temat tego, czym się zajmuje i co robi. Aczkolwiek miałem pewne wątpliwości, bo no, zaczęła mnie ścigać o pieniądze, wystawiała faktury i to pół roku później nawet, No i ostatecznie przekazała należność do ściągnięcia profesjonalnej, mówię profesjonalnej w wielkim cudzysłowiu, firmie, a tak naprawdę to było tak jakaś tam firma Krzak i to był taki zwykły straszak, ale wyglądało oczywiście solidnie i ta firma zaczęła mi wysyłać wezwania do zapłaty za te niezapłacone faktury. No i w tym momencie już zaczęło się robić gorąco, bo ja oczywiście pomyślałem, że no muszę coś z tym zrobić, nie mogę tego tak zostawić, bo wiem, że mam rację, a tu mnie ktoś o coś ściga i to się różnie potem może skończyć. I w tym samym czasie odezwała się do mnie dziewczyna, która miała tą samą sytuację z tą samą firmą, też jakieś niby faktury, wypowiedzenie umowy, a potem twierdzenie, że, że ona sama nie wypowiedziała. Ta sama sytuacja. I ja z początku nie chciałem w sumie nic w tej sprawie robić, ale jak już ona się odezwała i już miałem taki duży problem i to pół roku po zakończeniu współpracy, no to pomyślałem, słuchaj, no dobrze, no to, to zróbmy razem to, co proponujesz. A co ona proponowała? I to jest bardzo ciekawe i to jest tak naprawdę wątkiem tego odcinka. Otóż ona proponowała coś takiego, co mogę nazwać postępowaniem pojednawczym. I tu jest taki wyraz, ja nie wiem, czy on w Polsce istnieje, ale jest szansa, że jednak tak. Koncyliator. Koncyliator, conciliateur we francuskim i, i takie właśnie postępowanie pojednawcze z koncyliatorem ona mi zaproponowała. Ta, ta dziewczyna, która też tutaj występowała jako w sumie pokrzywdzona, jako osoba, od której ktoś chce wyłudzić pieniądze, chociaż z tym wyłudzeniem to ostrożnie, to na końcu tego odcinka pewną rzecz wam zdradzę w tej sprawie i z czatem G P T związaną. Kim jest taki koncyliator? W naszym przypadku to była taka starsza pani, ewidentnie na emeryturze, w jesieni życia i ja nie znam szczegółów, jak to działa we Francji. Troszkę sobie gdzieś tam wyczytałem, co nieco wiem, no wiem z doświadczenia, jak działa procedura, bo ta, ta pani, ona rzeczywiście musiała pracować w jakiejś takiej administracji, w czymś związanym z gdzieś tam przynajmniej z prawem, z administracją, w takich mniej więcej podobnych tematach. I ona jest wolontariuszem, na to wychodzi. Może coś tam dostaje, ale przyznam, że nie znam żadnych szczegółów, bo my, osoby potencjalnie pokrzywdzone, które chcą udać się do niej na takie postępowanie, nic za to nie płacą. Więc trochę jakby wolontariusz, ale może gdzieś ktoś tam jej płaci, jakiś, jakiś urząd, państwo. No nie znam szczegółów, nie będę tu udawał, że wiem. Ja nie płaciłem za tą usługę i za te spotkania. Spotkania były dwa. Najpierw spotkaliśmy się właśnie z inicjatywy tej dziewczyny, która zadzwoniła do mnie, znalazła mnie w internecie, że, bo zostawiłem komentarz negatywny tej, tej, która chciała ode mnie pieniądze na mapie Google i ona mnie tak znalazła, ta, ta druga pokrzywdzona i, i zadzwoniła, no i zaprosiła do tego postępowania. Ja przystąpiłem, więc poszliśmy na umówione spotkanie z koncyliatorem, z tą starszą panią i pokazaliśmy dokumenty, wyjaśniliśmy sytuację, każdy ze swojej strony, to trochę trwało. No przyznam, że pani była tak zaskoczona, sytuacją, tym, że sprawa jest zamknięta, że ktoś nam wypowiedział umowę, a potem chce otrzymywać od nas pieniądze, twierdząc, że my nie wypowiedzieliśmy umowy, no kompletny absurd. Że powiedziała, że po prostu musi zrobić jeszcze jedno spotkanie, na które zaprosi tą stronę żądającą od nas pieniędzy. Jaka tu jest sytuacja? Ta strona zaproszona, ta, ta właśnie mój wróg powiedzmy, nie musiała się stawić. Absolutnie się nie musiała wstawić, ale cała procedura kończy się oficjalnym raportem, dokumentem i tam byłoby napisane, że ona nie chciała się stawić na takie spotkanie pojednawcze i nie chciała z nami rozmawiać. To potem mogłoby mieć swoje konsekwencje, gdyby ona poszła z tą fakturą mi wystawioną i przeze mnie niezapłaconą do sądu i żądała dalej pieniędzy. Czy w ogóle całe to postępowanie jest obowiązkowe? Wiemy już, że ona nie, nie musi się stawić. No więc tu znowu, niestety, nie wiem na pewno, ale tyle co sprawdziłem, to właśnie jeżeli między firmami we Francji jest spór i ten spór dotyczy niewielkich kwot, znalazłem, że prawdopodobnie do pięciu tysięcy euro. Od razu dodam, że u mnie chodziło o sto euro. Kompletny absurd. Kompletny absurd. Tyle czasu, co ja zmarnowałem za to sto euro, ale no, no nie mogłem zapłacić, nie mogłem ulec przecież, bo, bo wiedziałem, że pani nie ma zielonego pojęcia o swoich obowiązkach i wykonywanej pracy i świadczonej usłudze. Tylko dlatego nie zapłaciłem. No więc takie spotkanie, nie mam pewności, ale może być wymagana taka próba dogadania się polubownie we Francji dla takich małych kwot między firmami, zanim taka sprawa trafi potem potencjalnie do sądu. No więc my zainicjowaliśmy to spotkanie bardziej też, żeby się oczyścić, żeby nikt żadnych faktur mi już nie wysyłał i nie gonił mnie, jak nie goniła mnie jakaś firma Krzak z Paryża o, o pieniądze, żeby mieć święty spokój. I na to drugie spotkanie rzeczywiście stawiły się wszystkie strony. Było to spotkanie dwustronne w obecności koncyliatora, gdzie przyszła ta, ta pani żądająca od nas pieniędzy i ja, i ta dziewczyna, która to wszystko zainicjowała, też potencjalnie pokrzywdzona w takiej samej sytuacji była jak ja. No, tu się szybko okazało, że pani, która żąda ode mnie pieniędzy, ja dodam, że ja nigdy jej na oczy nie widziałem, bo jak zacząłem z nią współpracę, to wszystko było przez taki serwis internetowy, ona po prostu gdzieś tam się pojawiała jako właścicielka adresu, który udostępniała, więc to tak też wyglądało. No więc okazało się, że jest to bezczelna kobieta, niesamowita baba, mogę powiedzieć, która po prostu, no, widząc już w trakcie spotkania, że ona w niczym nie ma racji, że wystawia faktury w ogóle, które kompletnie są niezgodne ze stanem faktycznym, no to już przegrywając zaczęła obrażać moje umiejętności językowe. I to jest ten moment, w którym właśnie wracam do, do tego, że ta sprawa była dla mnie jednak emocjonalna, bo no strasznie żałowałem. Ja już to kiedyś mówiłem w podcaście, że Moje języ- umiejętności językowe francuskiego nie są tak dobre, żeby móc się z Francuzami swobodnie kłócić, bo no byłem w takiej sytuacji, że chciałem jej tak powiedzieć, żeby jej to poszło w pięty, żeby już naprawdę dała mi spokój i zobaczyła, jak jest marna i po prostu niekompetentna. No ale niestety nie miałem takich umiejętności językowych. Więc pani już oczywiście zaczęła mówić, że jesteśmy we Francji, tu się mówi po francusku, no różne rzeczy. Ubliżała mi, obrażała mnie. Koncyliator czasami coś tam łagodziła, natomiast no ostatecznie starała się jednak tutaj nie zabierać głosu, co ciekawe. No ale dobrze, ja niestety to już też mówiłem, czasami trzeba zacisnąć zęby, jak chce coś się osiągnąć na emigracji, szczególnie właśnie jak się nie zna dobrze języka. No żałowałem, żałowałem, że go nie znam na tyle, żeby jej tak soczyście odpowiedzieć inteligentnie z pazurem, ale też żeby jej nie obrazić. To niestety mi się nie udawało. W każdym razie i tak triumfowałem, bo okazało się, że rzeczywiście całkowicie mam rację i, i pani marnuje mój czas, jest niekompetentna. Zresztą muszę dodać, że jak w końcu użyłem tego zwrotu, nazwałem rzeczy po imieniu, powiedziałem, że jej kompetencje są zerowe w tym jej biznesie, no to to ją zabolało najbardziej. Widać było, że tego znieść nie może. To jest też to, co mówiłem i mówię od, od zawsze, że Francuzi nie cierpią, jak im się wygarnie, że się nie znają, że nie mają kompetencji, bo oni oczywiście twierdzą, że wszystko robią najlepiej.
Podcast Życie we Francji.
No i właśnie, ostatecznie jak się zakończyła sprawa? Sprawa zakończyła się raportem. Chyba już moich słuchaczy nie zdziwi, że raport był spisany odręcznie pisakiem, <laughs> podpisany przez wszystkie strony. Potem dopiero z dwa miesiące później dostaliśmy oficjalny dokument napisany już na komputerze, pisakiem pani pisała. No już, dobra, zostawmy ta, ta, ta pani koncyliator. W każdym razie, no ja oczywiście miałem żądanie, żeby zaprzestała wysyłania mi faktur, anulowała te faktury, bo to wszystko jest niezgodne ze stanem faktycznym. Prawdę mówiąc, w czasie spotkania to ja już w ogóle zauważyłem, że bo mogłem wszystko olać w ogóle. Mogła trafić sprawa do sądu, ona by się ośmieszyła, ta kobieta, i ja nie byłem kompletnie niczemu winny. Ale po pierwsze, pani chciała, żeby jej żądaniem było usunięcie negatywnego komentarza w Google. Na mapa Google, no tak, no to, to już mówiłem, oni nie, nie znoszą ci Francuzi, jak się im negatywnie skomentuje. I w sumie ja na początku nie chciałem, bo widziałem, że sprawa jest wygrana po mojej stronie, że powiedziałem, że nie, nie usunę go i można to wpisać do raportu. On zostaje, bo jest zgodny ze stanem faktycznym. Ale tu się pojawił pewien problem. <laughs> I w końcu uległem. Uległem, mówię, dobrze, podpiszmy, ja już nie chcę mieć z panią wspólnego, podpiszmy, wychodzimy, zapominamy o sprawie. Więc ja usunąłem komentarz, ona anulowała te faktury i już nic ode mnie nie chce, zresztą nigdy nie mogła chcieć. Ale dlaczego ja uległem? No i właśnie, ona miała na mailu wiadomości wysyłane przeze mnie, a ja tłumaczyłem je sobie czatem G P T, on mi pisał z polskiego, tłumaczył i ja to wysyłałem.
No i zdarzyło się, że raz napisałem, że żeby mi przetłumaczył, że jest to próba wyłudzenia i tak dalej. Okazało się, że czat użył takiego zwrotu, już przyznam, nie, nie, nie zapisałem, nie sprawdziłem, jaki to zwrot. Takiego zwrotu, który był straszną obrazą. Straszną obrazą w jej stronę, no tak jakbym jej w pysk strzelił. I nawet ten, ta, ta pani koncyliator i nawet ta dziewczyna, która wszystko zainicjowała, powiedziały, że no tak, to, to jest bardzo nieuprzejme, nieeleganckie z mojej strony, że ja użyłem tego zwrotu. No więc widzicie, we Francji jednak te, te, te słówka mają duże znaczenie i ja tak czułem, że jeżeli ja nie odpuszczę z tym komentarzem, a tylko już o to się rozchodziło, żebym go usunął, to ta kobieta bezczelna mogła dalej pójść na takie zwarcie, że mogłaby potencjalnie jeszcze ze mną się sądzić właśnie za to, że, że ją tam, czy tam awanturować, że, że ją obrażałem, że no, różne rzeczy. Czułem, że z jej strony jest to możliwe, bo widać, że babka była tego typu, co po prostu no nie ma kompetencji, to się będzie kłócić i zakrzyczy, żeby tylko wygrać. Taki finał sprawy. Usunąłem komentarz, trochę z bólem, ale dobrze, niech inni klienci się narażają na współpracę z nią, już nie mój problem. Sprawa zamknięta, zapomniana, uniknąłem sprawy sądowej we Francji. Tak to bywa. Ciekawa sprawa, postępowanie pojednawcze. Nie wiem, czy też mieliście z, z tym styczność, czy może w Polsce, w innych krajach jest podobnie. Dajcie znać w komentarzu, tam gdzie słuchacie, albo na mojej stronie lazurowy przewodnik kropka p l ukośnik podcast. Tam w zakładce w menu jest do kliknięcia podcast. To był dziewięćdziesiąty ósmy odcinek mojego podcastu Życie we Francji. Ja się nazywam Tomasz Bobrowski. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia następnym razem.
To był podcast Życie we Francji.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle przypominam, że przydatne informacje znajdziesz na moim blogu lazurowy przewodnik kropka p l, a także na stronie prowansja kropka p l. Zapraszam też do obserwowania życia we Francji na Instagramie, profil Lazurowy Przewodnik. A bią to Tomasz Bobrowski. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowe wybrzeże kropka p l.